Wiem, że chcieliście coś takiego, jak kiedyś tworzył Buki, więc postaram się to w jakimś stopniu zastąpić. Nie pamiętam, jak to dokładnie u niego wyglądało, więc na końcu filmu mam do was prośbę. I co? No chyba zaczynamy. Miłego oglądania. W piątek Kodansha ogłosił nową telewizyjną adaptację serialu Hiroyuki Takeya Shaman King. Król szamanów po tylu latach wreszcie wraca na scenę, a jest na co czekać, ponieważ nowa seria anime będzie oparta na wszystkich trzydziestu pięciu kompletnych tomach. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby sam fakt, że pierwsza seria Shaman King, którą większość z nas oglądała za dzieciaka, gdzieś tak w połowie odłączyła się od mangi i ruszyła w swoją stronę. Jak podaje M A L, transmisja odbędzie się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nasz ukochany hmm, mangaka Hiro Mashima, twórca między innymi Fairy Tail, ogłosił w piątek na Twitterze telewizyjną adaptację swojej mangi edens zero. Anime będzie opowiadać o niejakim Shikim, który całe życie spędził wśród maszyn, ale pewnego dnia Rebeka i koci towarzysz Happy, mhm, oryginalnie, pojawiają się przy bramie parku. Kiedy jego stara ojczyzna staje się zbyt niebezpieczna, Shiki musi dołączyć do Rebeki i Happy'ego na ich statek kosmiczny i uciec w bezgraniczny kosmos. Rzucę na to okiem, ale cudów nie oczekuję. Oficjalna strona oryginalnego telewizyjnego anime Ichigo Animation Vlad Love, chyba tak to się czyta, ujawniła w środę sześciu dodatkowych członków obsady i nowy film promocyjny. Anime było pierwotnie planowane na tę wiosnę, ale później zostało opóźnione do jesieni. Jednak ze względu na działania COVID dziewiętnaście anime ponownie się opóźniło. Kolejnej wstępnej daty nie udało mi się póki co znaleźć. Dostaniemy tam takich seiju jak All Might z Boku no Hero, Kageyama z Haikyuu czy Kotomine z Fate'ów. Amazon pracuje nad serią live action opartym na mandze Kaya Shirai i Posuki Demizu Yakusoku no Neverland, znaną pod angielską nazwą The Promised Neverland. Rodney Rothman i Megan Malloy, znani ze swoich prac Spider-Man Into the Spider-Verse, mają zająć się reżyserią serii. Rothman i Malloy są także producentami wykonawczymi razem z Masi Oka pracującej przy Death Note, a także Royu Lee, The Grudge i Miry Yoon, Polaroid. Fox dwadzieścia jeden Television Studio i Amazon Studio produkują serial, który zostanie wydany na platformie Prime Video firmy Amazon. Różne media podały, że pianistka i kompozytor muzyczny Ai Kamachi zmarła trzydziestego maja, miała czterdzieści osiem lat. Była dobrze znana z pracy z Avant-Garde Eyes. Oficjalnie rozpoczęła karierę u boku inżyniera dźwięku Tatsuo Nagami w dwa tysiące drugim roku. Duet pracował przy openingach i endingach, piosenkach, a także ścieżkach dźwiękowych do animacji telewizyjnych takich jak Clannad After Story, Angel Beats, Mekaku City Actors i Charlotte.
Manga Tadahiro Miury Yuragi-sou no Yuuna-san zakończyła się w dwudziestym siódmym numerze Weekly Shonen Jump pierwszego czerwca. Nowa manga upamiętniająca czteroletnie wydawanie mangi zadebiutuje w tegorocznej letniej edycji Jump Giga. Tegoroczny lipcowy numer miesięcznika Shonen Magazine ogłosił, że manga Kakushigoto Koji Kumety zakończy się w kolejnym numerze szóstego lipca. Studio Ghibli ogłosiło adaptację filmu anime powieści dla dzieci Earwig and the Witch. Będzie to pierwszy pełnometrażowy projekt tworzony przy użyciu grafiki komputerowej studia animacji Ayado. Oficjalna strona nowej serii anime Bem ogłosiła film zatytułowany Bem Become Human, którego wydanie zaplanowano na jesień dwa tysiące dwudziestego roku. W poniedziałek pierwszego czerwca ogłoszono, że autor i ilustrator mangi niejaki George Akiyama, znany ze swoich dzieł takich jak Asura i Hagure Gumo, zmarł dwunastego maja. Według wydawnictwa Shogakukana kontynuował pracę jako mangaka i zaplanował następne dzieło, którego nie udało mu się rozpocząć. Jego najdłużej trwająca praca Hagure Gumo obejmowała sto dwanaście tomów od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego do dwa tysiące siedemnastego roku. Nagradzana historyczna manga zrodziła film anime w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku autorstwa Madhouse i Toei Animation. I to tyle na dzisiaj. Wiem, że trochę mało tych newsów, ale mamy sezon ziemniaczany przez koronawirusa i praktycznie nic się nie dzieje. I tu chciałbym was poprosić o format, w jakim chcecie, by seria była wydawana. No nie wiem, co tydzień, co miesiąc, skupić się bardziej na mangach i anime, czy wolicie wszystkie informacje razem z japońskimi grami i aktorami, jakoś to podzielić na kategorie i tak dalej, i tak dalej. To już zostawiam w waszych rękach, napiszcie w komentarzu, jak to widzicie. Chcę, by ta seria była tworzona zarówno przeze mnie, jak i przez was. Jeden film już miałem zaplanowany przed tym, no ale wiecie, jednak ten szok, że na scenę wkracza znowu Król szamanów, no musiałem się tym podzielić w pierwszej kolejności. I co? Zapraszam was do oglądania następnego odcinka, którego zobaczycie już niedługo. Hejka!